Hejka, witajcie na moim kanale. Jestem Agata. Dzisiaj chciałam się podzielić takim moim pomysłem, moją propozycją na prezent dla chłopaka. Są to takie prezenty, myślę, na każdą kieszeń. Poza tym jest to forma prezentu, tak zwany miks <laughs> prezentowy, ja to tak nazywam. Chodzi o to, że nie jest to jeden konkretny produkt, nie jest to jeden konkretny prezent. Jeżeli chodzi o dobór tych prezentów, no to wiadomo, że dobieracie do dziecka, do jego zainteresowań, czy ogólnie, jeżeli nie znacie za bardzo, może nie wiecie, co lubi, chcecie zrobić niespodziankę, nie chcecie dopytywać, to też ja mam taką zasadę, <laughs> że szukam czegoś takiego nowego, oryginalnego, takiego, co myślę, że <laughs> może się spodobać. Chociaż wiadomo, że nie zawsze, niekoniecznie. Oczywiście można dziecku kupić jakiś jeden drogi przedmiot, na przykład teleskop czy mikroskop. Mój znajomy mi właśnie opowiadał, że jego syn dostał taki teleskop. No i super, fajna rzecz, tyle że on się w ogóle tym nie interesuje i ten teleskop był w użyciu może 2 razy. Prezent jakby spektakularny, można powiedzieć, i na pewno drogi, a jednak dziecko nie było zainteresowane z grubsza. No ale też druga poprawka to taka, że teraz mamy takie czasy, że dzieci mają de facto wszystko i naprawdę trudno już na przykład na komunię zrobić dziecku prezent taki, po pierwsze, nie zbyt drogi, taki, który by dziecko zadowolił i właśnie taki, którego dziecko <laughs> jeszcze nie ma. Więc trzeba się pogłówkować. Moja propozycja to jest de facto właśnie na komunię, ale jak najbardziej można coś w podobnym stylu, czy tam na urodziny, czy na Dzień Dziecka, czy pod choinkę. Oczywiście to ma sens, jeżeli dziecko nie sprecyzowało, co chce, no bo wiadomo, że jeżeli dane dziecko przyjdzie do mnie jako do cioci i powie: ciociu, bo ja bym chciał dostać na przykład jakąś tam grę, albo hulajnogę, albo wrotki, no to wiadomo, że wtedy bardziej będziemy szli już właśnie po ten konkretny pomysł, ale jak idziecie na jakąś imprezę, może nie znacie za bardzo dziecka, nie macie z nim kontaktu, to myślę, że taki prezent, taki miks <laughs> prezentowy można mu dać.
Ten prezent jest dla chłopca, który jest niepełnosprawny, ma zespół Downa. I co? No i o taki prezent dla takiego dziecka też jest bardzo trudno. No to dziecko konkretne nie lubi zabawek, ani autka go nie interesują, za bardzo jakieś tam książeczki też nie, ma problem z czytaniem, z mówieniem, więc no, znalazłam coś takiego, co myślę, że go bardzo ucieszy. Po pierwsze jest to taka oto poduszka. Dowiedziałam się właśnie od siostry, że ten chłopiec bardzo lubi tą bajkę. Ogląda ją namiętnie. No i tak sobie wgooglowałam, co takiego ciekawego jest z tym bohaterem. <laughs> I znalazłam taką oto poduszkę. I no jak ją zobaczyłam, w sensie jak do mnie dotarła, to naprawdę jest świetna, fajnie zrobiona. Kosztowała 40 zł. Nawet ma, jak widzicie, oryginalną tutaj metkę. Wszystko jest ok. Jest naprawdę miękka, ma piękne kolory żywe. I no, jestem po prostu pewna, że jeżeli dziecko lubi tą bajkę, a jeszcze oczywiście nie ma takiego gadżetu, to na pewno się ucieszy. Kolejna rzecz z mojej torby prezentowej. Tutaj zrobiłam taką kartkę, też niskobudżetowo, dlatego że po prostu na takiej lepszej gatunkowo kartce wydrukowałam jakąś tam grafikę z internetu i tam wpisałam jakieś życzenia. Jako że daję prezent, nie będę dawać kasy, ale taką pamiątkę chciałam dodać. Też chodziło mi o to, żeby po prostu <laughs> było wiadomo, że to jest ode mnie, bo może być tak, że no będzie dużo tych prezentów, duża rodzina, a więc no chciałam, żeby wiedział, że właśnie te konkretne są ode mnie, więc no włożyłam taką kartkę. Znalazłam bardzo fajne czekoladki, znaczy takie standardowe z Wawelu, ale z tą fajną nakładką tutaj, z tymi najsłodszymi życzeniami. To mi się bardzo spodobało. Poza tym ta grafika jest taka w fiolecie, nie jest jakaś taka kobieca bardzo, tak mi się wydaje. I też chciałam jakiś tam taki Słodki akcent, żeby był. Wiadomo, dzieci lubią słodycze, więc no takie czekoladki. Może nie jest to jakieś wymyślne, ale dlatego są te malagi, dlatego że, no, że spodobała mi się ta oprawka, to opakowanie. Pomyślałam o kredkach. Ja wiem, że ktoś powie kredki, Boże, to co to za prezent? <laughs> Ale ja osobiście uważam inaczej. Są to kredki w metalowym opakowaniu. Dla tego dziecka, które, jak już wspomniałam, no jest niepełnosprawne, ono nie za bardzo tam rysuje, maluje, dlatego tam wzięłam tylko takie mniejsze opakowanie, 24 kolory. Opakowanie wygląda tak. Ono jest tutaj złączone, to znaczy, że no, ma wieczko. Kolejna rzecz, chciałam, żeby była jakaś taka bardziej edukacyjna. Właśnie przez to, że ten chłopczyk ma problemy różnorakie i też potrzebuje cały czas, żeby się rozwijał. I znalazłam coś takiego jak taką serię z Montessori. Seria nazywa się Zabawa, Edukacja, nazywa się Dotykowe Liczydło. I tutaj jest właśnie cała zabawa związana właśnie z wyjmowaniem tych cyferek. Myślę, że taki akcent edukacyjny to jak znalazł. Zawsze to jest jakaś forma właśnie nauki poprzez zabawę. I ostatnia rzecz dla tego chłopca to jest projektor w kształcie astronauty. I o tym projektorze zrobiłam już filmik, on jest na moim kanale, możecie zobaczyć. Ja jestem mega, mega zachwycona. Ja już go zakleiłam, więc no nie będę go już odklejać. I on tutaj, jak widać na tym zdjęciu, po prostu projektuje na ścianie właśnie imitację gwiazd, chmur, jakiegoś lasera. Jest to super zapakowane, idealne na prezent, bardzo wysokiej jakości uważam. I myślę, że zrobi furorę, dlatego że no, efekty są naprawdę spektakularne w pokoju, jak jest ciemno.
A wiem, że takiej rzeczy nie ma w domu tego chłopca i też ten chłopiec ma swój własny pokój, więc na pewno będzie zadowolony z takiego projektora. Jeżeli chodzi o koszt tego mojego podarku, to projektor bodajże około 160 zł, to 40, więc już mamy dwie stówy. Kredki chyba z 20, czekoladki chyba też, czekoladki około 16 i ta gra też, nie pamiętam, 20-30 zł maksimum. No niecałe 300 tutaj mamy, więc myślę, że to naprawdę nie jest zły <laughs> prezent. Oczywiście można by było te 300 wydać do koperty i też są tacy zwolennicy, ale ja uważam, że prezent to prezent i zostanie na jakiś czas z dzieckiem, będzie mu też coś przypominało, na przykład, że jeżeli spodoba mu się ta poduszka, no to będzie ją kojarzył ze mną, czyli ze swoją ciocią. I drugi to już jest dla chłopaka pełnosprawnego dziesięciolatka, też komunia pierwsza. I tutaj jest troszeczkę inaczej. Po pierwsze, też są te same kredki, tylko wersja XXL, 36 <laughs> kolorów. Kredki są przepiękne. Złota i srebrna kredka to uważam, że full wypas. Cwaniaczek. Ja nie mam dzieci, więc nie miałam pojęcia o tej serii. Koleżanka z pracy mi właśnie podpowiedziała, bo też robiłam taki mały wywiad, co by tutaj kupić. I ona ma też syna ciut starszego, który bardzo uwielbia tą serię i bardzo lubi piłkę nożną. I wiem, że mój siostrzeniec również lubi piłkę nożną, chodzi na jakieś tam mecze. Więc pomyślałam, że właśnie zakupię tą konkretną właśnie o tej piłce. A też wiem, że on nie lubi czytać. Wiem, że siostra mi mówiła, że on nie za bardzo lubi czytać, ma problemy chyba z czytaniem. I tak pomyślałam, że może właśnie taka książka sprawi, że będzie bardziej chciał czytać albo sięgnie do czytania.
Bo jest bardzo fajnie ta książka zrobiona. Proszę bardzo, jest tak jakby trochę w formie komiksu, ale nie do końca. Po prostu mamy fabułę, <laughs> tekst i są rysunki. Proszę, jak fajnie to wygląda. Cała historia tutaj właśnie tyczy się meczu. Jest tutaj opowiedziana i właśnie są te rysunki i są te super graficzki i Pismo Święte jest no, piękne to Pismo Święte. Też zrobiłam o nim krótki filmik, bo uważam, że no, jest idealne po prostu na prezent. I co tu dużo gadać, no świetne jest. Do kredek dokupiłam tak trochę dla jaj <laughs> taką wielką księgę zagadek i łamigłówek. Jeżeli chodzi o tą książkę, to popatrzcie, jak ona jest gruba. Co mnie do niej przekonało, to właśnie to, że zawiera masę, masę różnych fajnych zadań. Popatrzcie sami. Na każdej kartce coś jest do zrobienia. To jest hit w ogóle. Jak to <laughs> zobaczyłam, to padłam. Zbroja dla rycerza i sukienka dla księżniczki do namalowania. Tu jest naprawdę tyle ciekawych rzeczy, że ja gdybym miała taką książkę w wieku 10 lat, to byłam najszczęśliwszym dzieckiem na świecie. Ja uwielbiałam tego typu książeczki, jak byłam właśnie dzieckiem. I co fajnego jest również w tej książce, że jest właśnie podzielona na rozdziały. Jest to wydawnictwo Grek. I tu mamy różne rozdziały tematyczne, więc no jest tych rozdziałów 9 o różnej tematyce, więc nawet jeżeli mój siostrzeniec nie interesuje się dinozaurami, to może zainteresuje się piratami lub detektywami, a może pojazdami.
A może zwierzakami. Także no, dla każdego coś miłego. I też zależy właśnie mi na tym, żeby trochę odciągnąć dziecko od telewizji i od komputera. No, jeżeli ta kniga go nie odciągnie, to już chyba ma problem i nic go nie odciągnie. I ostatnią rzecz, jaką zakupiłam, to jest gra planszowa Ubongo. No, przez pandemię to, jak sami wiemy, jest rozkwit i powrót do planszówek, różnego rodzaju gier czy kart. Ale mimo wszystko, mimo tego, że teraz jest jakby taka trochę moda, to ja od zawsze no, kochałam różnego rodzaju gry i jak tylko mogę, to staram się właśnie na prezenty je kupować. I tutaj dla tego chłopczyka również zakupiłam i zdecydowałam się właśnie na Ubongo, dlatego że no jest to dosyć popularna też gra. Ona jest na zasadach takich gier, które kiedyś się na telefonach nawet układało. Dostosowywało się te kształty tak, żeby do siebie pasowały, układało się. Gra jest pięknie wydana. Miałam okazję gdzieś zobaczyć na żywo. Daje też dużo właśnie radości w rozgrywce i też no, jest z tego co wiem, no, lubianą grą. Jak widzicie tutaj jakieś nagrody zdobywała w różnych krajach. I na ten prezent również wydałam około 300 zł. Dzięki za oglądanie, za poświęcony mi czas. Zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam serdecznie. Pa!